Zacznijmy może od planu zajęć, ponieważ on jest dosyć istotny. Plan lekcji to jest pięć godzin i dalej internetowe saloniki Dobromiły Maturalnej, czyli platforma, która jest dostępna dla Was dwadzieścia cztery godziny na dobę. I gdyby coś się działo, gdybyście się nie mogli zalogować, to będziecie pisać do swojej opiekunki, a z Waszą prowadzącą będziecie się komunikować za pośrednictwem platformy. Tam jest taka opcja wyślij wiadomość, jeżeli to będzie miało być coś, co będzie tylko dla Pani Justyny. I są też fora. Fora dyskusyjne z zadaniami do takiego wspólnego omówienia dla Was uczniów, ale na których też jest oczywiście obecna Pani Justyna, sprawdza, co wypisujecie, czy podążacie w dobrym kierunku. Każda taka lekcja, jak ta, jest nagrywana po to, żebyście mogli ją odsłuchać ponownie, powtórzyć, jeżeli macie taką potrzebę, ochotę, ale też po to, że jeżeli Was tu nie będzie z nami, to żebyście sobie po prostu mogli odsłuchać. I te lekcje również znajdziecie na platformie, na tej tajemniczej platformie. Na platformie macie różnego rodzaju mini zadania. I my te zadania będziemy Wam odsłaniać systematycznie, partiami. Dlaczego? Justyno, jakby nam Pani tutaj mogła trochę powiedzieć, bo ten stopień trudności tam będzie trochę taki progresywny, prawda?
Ja układając te ćwiczenia i dobierając teksty kultury, powiem tak, miałam pełną świadomość, że wrzucam Was na głęboką wodę. I prawdę mówiąc, o to mi chodziło i zawsze tak robię. Jeżeli moi uczniowie przystępują dopiero do uczenia się analizy i interpretacji, to ja mam po prostu taką metodę. I nie dlatego, że jestem złośliwa, tylko dlatego, że uważam, że jeżeli się zacznie od takich, powiedzmy, trudniejszych rzeczy, to później naprawdę wszystko się zanalizuje.
Pani Justyno, jeszcze bym bardzo prosiła, żeby też Pani wspomniała o wehikułach czasu. Co to są te wehikuły?
Co to oznacza? To jest coś, co w podręcznikach szkolnych często jest określane jako właśnie konteksty i nawiązania i takie się to wszystko bardzo mądre wydaje. Natomiast ja uważam, że tak naprawdę takie poruszanie się po kontekstach może być prawdziwą przyjemnością i takim właśnie śledzeniem, tropieniem po śladach, bo jeżeli na przykład mamy mit o Ikarze i go znamy, chociaż w tej podstawowej wersji, tak? Wiemy, że leciał, leciał i nie doleciał, bo spadł, bo wiadomo, co się stało. No to jeżeli w obrazie, który tutaj teraz widzicie, to jest obraz Chełmońskiego, lecą ptaki, To ja oczywiście pewności żadnej nie mam, ale mnie się to trochę skojarzyło z tym lotem ikaryjskim. Mnie się skojarzyło, tak jak mówię. I trochę Was naprowadzam na to skojarzenia. To jest właśnie wehikuł czasu. Przenosimy się w zupełnie inny czas, w dziewiętnasty wiek, bo to jest obraz dziewiętnastowieczny. I wy to widzicie nawet nie wiedząc o tym, bo to widać na przykład po ubraniach, prawda, tych postaci. Oczywiście jeśli wiecie, to jeszcze lepiej, tak, jeżeli umiecie osadzić konkretnie w tym kontekście, ale ja uważam, że ten kontekst nie jest najistotniejszy, tak jak mówiłam na tych początkowych webinarach. W związku z tym tak się zgrabnie przemieszczamy po całej kulturze tak naprawdę, bo to mogą być teksty literackie, rzeźby, instalacje i tak sobie wyszukujemy tutaj różne ślady, różne obecności, czy to właśnie motywów mitycznych, czy biblijnych, czy jeszcze jakichś tam innych tematów. I tutaj to jest, te wehikuły Wam pomogą zacząć myśleć właśnie tymi tak zwanymi kontekstami, czego się tak często boicie, a tak naprawdę potraficie sobie wymyślić te, te konteksty, bo wy się boicie tego, że na maturze nie przyjdą wam one do głowy, tak, że zanalizujecie jakieś tam dzieło, coś tam o nim powiecie, ale że już nie odwołacie się do innych utworów, a ja uważam, że się odwołacie, tylko troszkę pomyślicie.